Witam kochani, Szymon Brukwicki, szef kuchni restauracji hotelu Ekspresja. Tak jak nie ma miłości bez zazdrości, tak nie ma świąt Bożego Narodzenia bez grzybów. Dlatego dzisiaj w mojej kuchni wigilijna zupa grzybowa. Zapraszam Was do gotowania. Zaczynamy więc przygotowywać naszą zupę. Słuchajcie, dzisiaj jazda bez trzymanki. Jedziemy na dwa palniki jednocześnie. Na jednym stawiamy nasz pusty garnek i wlewamy do niego po prostu wodę. Wlewamy wodę, niech tutaj już nasza baza, tak zwana baza na naszą zupę się przygotowuje. Ja nie będę tej zupy gotował wiele, bo kto ją później zje. Do naszej w sumie wody jeszcze dodajemy tak: pokrojoną w kostkę pietruszkę, seler, marchew i tak bez przypraw. Niech tutaj po prostu taki delikatny, warzywny wywar na razie póki co się gotuje. Bierzemy patelnię i będziemy teraz, słuchajcie, podsmażać nasze grzyby. Ja używam dwa rodzaje grzybów. Jedne to są grzyby, które były wcześniej mrożone, no niestety w tej chwili nie mamy świeżych grzybów w lesie, które będziemy podsmażać na maśle, i grzyby suszone. Grzyby suszone, słuchajcie, po zagotowaniu tutaj tego wywaru dodamy bezpośrednio do garnka razem z przygotowaną przeze mnie wcześniej przyprawą uniwersalną. Jest to przyprawa wykonana przeze mnie. Nie jest to żadna przyprawa sztuczna i tak dalej, robiona z suszonej włoszczyzny, kurkumy, soli himalajskiej, więc w stu procentach naturalna. Na rozgrzany tłuszcz dodajemy cebulkę pokrojoną w piórka. Dlaczego najpierw cebulkę? Dlatego, że za chwilę tutaj dodamy grzyby, ale zanim dodamy grzyby, to ta cebulka już będzie zeszklona. Ona później nam w tej zupie się zupełnie rozpłynie i będzie lepszy smak tejże potrawy. Tą cebulkę możemy sobie delikatnie posolić. Do naszej delikatnie zeszklonej cebulki dodajemy naszych wcześniej rozmrożonych grzybów. Niestety nie posiadam takich prosto z lasu, ponieważ już nie jest sezon na grzyby, ale oczywiście na święta jestem zawsze przygotowany. Nasze warzywa już się gotują, dlatego też przyszedł czas, aby dodać do gotującej wody suszone grzyby. One były wcześniej wyczyszczone, odmoczone we wrzątku i dodajemy.
I w tym momencie dodamy również z trzy łyżki przyprawy uniwersalnej wykonanej własnoręcznie. Obserwujcie oczywiście mój profil na Facebooku, obserwujcie moje poczynania na YouTubie. Tam będzie wiele więcej. Oczywiście pokażę Wam, jak taką przyprawę uniwersalną w domu przygotować bez najmniejszego problemu. Zamykamy, tutaj się dalej gotuje, a ja dalej zajmuję się grzybami. Teraz nasze pachnące lasem, pachnące jesienią grzyby podlewam białym, wytrawnym winem. Niech duszą się i aromatyzują. Teraz, gdy nasze grzyby już są prawie gotowe, prawie, będę dodawał do nich sól i pieprz. Pamiętajcie o jednej ważnej zasadzie. Grzyby uwielbiają pieprz. Czekamy. Do naszej zupy dodamy teraz nasze podsmażone grzyby. I czekamy kolejne dziesięć piętnaście minut. Zwracajcie uwagę w szczególności na marchewkę, na ziemniaki, żeby te warzywa były naprawdę miękkie. Nasza zupa odważnie się bardzo gotuje. Teraz ważne jest to, żebyśmy wyłączyli nasz palnik. Kiedy zupa przestanie się gotować, dodajemy śmietanę kremówkę trzydzieści do trzydziestu sześciu procent w zależności od uznania. Dodajemy całe sto pięćdziesiąt mililitrów. Ona zupełnie zmieni kolor, zupełnie zmieni smak. Zrobi się bardzo delikatna. Czego, słuchajcie, brakuje? Podkreślenia smaku. A co podkreśli smak? Zielona, siekana, świeża pietruszka. I tak wszystko, co jest. Czym więcej pietruszki, tym smaczniej, tym zdrowiej i tym przyjemniej i tym bardziej kolorowo. Nasza zupa wędruje na nasz stół. Tak przygotowana potrawa zachwyci niejedno serce, a wiecie, przez żołądek do serca, więc wszystko w waszych rękach. Niech rozwija się miłość i gości w waszych sercach właśnie na święta Bożego Narodzenia. Życzę Wam smacznego. Szef kuchni restauracji Ekspresja Szymon Brukwicki.